Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wstępniaku niedzielnym, czyli przygotowania do naszej świątecznej medytacji. Zaczynamy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, w tę uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej, Przez jej wstawiennictwo i wszystkie łaski, które otrzymujemy właśnie w tym dniu. W przeddzień niedzieli, w której zawsze świętujemy Twoje zmartwychwstanie. Udziel nam tego Ducha, którego przynosi Maryja, abyśmy mogli dobrze przygotować się do rozważania Słowa, abyśmy mogli to Słowo przyjąć, abyśmy w tym topos, które wybieramy na owo przygotowanie, znaleźli swoją drogę, swoją Cezarę i swój moment na wyznanie, że jesteś naszym jedynym Panem i Zbawicielem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Kochani, dzisiejszy tekst, Ewangelii to Mateusz 16, rozdział 13, 20. Posłuchajcie. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. A oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga Żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielnego nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Wtedy surowo zabronił uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Mesjasz. Tyle dzisiejsza Ewangelia i to pos, które kochani wybrałem, to droga, droga, na której dochodzi do wyznania ZUS Piotra, że Jezus jest Panem i Zbawicielem. Dlaczego to jest tak szalenie istotne i tak symboliczne? Ponieważ znajdujemy się też w połowie Ewangelii Mateusza. W połowie, jakby, nie jakby w połowie misji Jezusa, w połowie drogi, to jest bardzo symboliczne, że my będąc w drodze ku życiu wiecznemu, jesteśmy też na jakichś jej etapach. I można być rzec, że zawsze, kiedy stajemy przed pytaniem Jezusa za kogo ludzie uważają a wy i wy za kogo mnie uważacie to jesteśmy w połowie drogi i w ogóle ta droga jest dzisiaj bardzo symbolicznym miejscem na przygotowanie do medytacji co jest bardzo charakterystyczne że do połowy ewangelii w której dzisiaj się znajdujemy do tego kochani 16 rozdziału Mateusz pokazuje całą dyskusję zwolenników, przeciwników niezdeklarowanych Jezusowi, całą dyskusję, kim On jest. To się dzieje przez całe pół Ewangelii. I dzisiaj, kiedy Jezus odchodzi ponad 50 kilometrów od Jerozolimy, od tych, którzy byli Mu najbardziej przeciwni, czyli uczeni w Piśmie Faryzeusza, i przychodzi do miasta Pogańskiego, gdzie Cezarea była zamieszkiwana przez Helenistów, gdzie była świątynia Pogańska, gdzie nie było Żydów. Przychodzi na Ziemię nieżydowską i prowokuje Piotra, by pod natchnieniem Ducha Świętego wypowiedział w końcu to, tę prawdę, która. Raz na zawsze definitywnie kończy te dywagacje, które się toczą od początku Ewangelii Mateusza. I odpowiada na pytanie, kim on jest, jest Mesjaszem. I to jest to pół drogi i teraz zaczyna się już jasna odpowiedź. I to jest trochę tak jak, jak, jak w naszym życiu, czyli my przez jakiś okres życia szukamy odpowiedzi na to pytanie, kim jest Jezus. Szukamy odpowiedzi na wiele wątpliwości, które mamy w sercu. Zmagamy się z grzechami i słabościami, których nawet może czasami nasi spowiednicy nie rozumieją, tylko Bóg. Motamy się w różnych sytuacjach. Wybieramy raz lepiej, raz gorzej, raz źle i bardzo niedobrze, nieraz, dźwigając tego konsekwencje. I nagle dochodzimy do takiego momentu, że jesteśmy gotowi, by usłyszeć to pytanie: kim dla Ciebie jestem? I wyznanie, które się dokonuje, Panie, jesteś Mesjaszem, to jest owoc moich poszukiwań, moje pół Ewangelii, moje pół drogi, spotyka się z tym, z taką rzeczywistością, jaką spotkali się Piotr, jego Piotr, uczniowie i wszyscy, którzy towarzyszyli Jezusowi. Że kiedy już się okazuje, że jest Mesjaszem, to druga część tej prawdy jest taka, że będzie cierpiał i zostanie ukrzyżowany. I tu Następuje kolejne zderzenie w kolejnej połowie drogi. Kiedy nam się już wydawało, że jest tak super, że odkryliśmy, że Jezus jest Panem, Mesjaszem i mamy już o nim w moim życiu, w naszym życiu jakieś wyobrażenie i z radością to wyznajemy, to okazuje się, że nie ma różowych okularów. Bo od razu po tym wyznaniu następuje zderzenie z rzeczywistością i okazuje się, że Jezus nie ma takiej twarzy i takiego sposobu bycia, życia i działania i nie zaprasza nas w taki sposób do owego działania i życia i bycia, jak myśmy sobie to wyobraźli. Kiedy my myślimy, że to wyznanie Jezusa jako Pana i Zbawiciela to już będzie nasze niebo, to to się zderza z rzeczywistością, którą wykreowaliśmy sobie jak Piotr i mamy inne wyobrażenie o Bogu niż ono jest w rzeczywistości. I to jest całkiem... Normalne, nie ma się co tym przerażać, że druga połowa drogi wcale nie jest łatwiejsza niż ta pierwsza, ale już jest inna, bo u boku e, z Jezusem, bo już wyznaliśmy, że On jest Panem i Zbawicielem i choć może za chwilę nie będzie nas pod krzyżem i będziemy tylko zazdrościć Janowi i niewiastom, że zdobyli się na odwagę, by pod nim być, bo nas na to nie było stać, a może się nawet zaprzemy go jak Piotr. Nie pamiętając już o Cezarei, albo pamiętając i się zapierając, to to nie zmienia faktu, że w moim życiu miało miejsce wydarzenie pod Cezareą Filipową, gdzie po zmaganiach wyznaję, że Jezus jest Panem i choć zderzam się z wyobrażeniami o Jezusie, które były we mnie, z rzeczywistością, która jest inna, to jednak mnie to nie przeraża, bo przed nami dzień cudowny, dzień zmartwychwstania. Świętujmy więc to zmartwychwstanie. Już teraz w tym słowie i pięknej medytacji Wam niedzielnej życzę i do zobaczenia w poniedziałek w jednym słowie. Niech nas szczerze i błogosławie mógł Wszechmogący Ojciec i Synu Święty. Amen. Zostańcie spokojni.